Ja klasyk. Benedykt.
A ja nie klasycznie zupka z wołowiną, z nudlami i z dodatkami różnymi na śniadanko. Podobno daje dużo energii. Codziennie do śniadania em, na deserek bierzemy sobie marakuję, czyli tak zwaną męczennicę jadalną lub passion fruit. Em, nie wygląda za ciekawie, ale smakuje, słuchajcie, genialnie. Jest kwaśna, słodka, po prostu mieszanka wybuchowa smaków, ale smakuje mega. Polecam.
O takie śniadanko. A teraz zagadka. Co to jest? Na początku myślałem, że im wpadł sznurek do tych kanapek. Odpowiedź później. Nie, wcale nie jestem Harrym Potterem. Eee, więc tak, jesteśmy właśnie na łódce. Płyniemy w cztery fajne spoty dookoła wysp. E, wzięliśmy prywatną, więc e, żadnych wycieczek, żadnych ludzi na pokładzie. Mamy kapitana, mamy przewodnika i tylko nasza dwójka. Trochę fantów i jest ok. A tu widzicie kolejkę linową przez wszystkie wyspy, jedną z najdłuższych w Azji. Można wagonikami się przejechać wiele, wiele kilometrów.
Panie, a co ty ich znalazłeś?
No z pogodą szału nie ma dzisiaj. Morze wzburzone. Słońce za chmurami. Płyniemy dalej. Pierwszy stop to był stop taki typu: a może kupicie, może pojeździcie na jetski, a może chcecie ponurkować. Nie, nie chcemy, dzięki. Eee, bo tutaj jest to płatne, a my w wycieczce mamy teoretycznie za darmo snurkowanie. Pięknie. Trochę paradajsik. Właśnie panowie nas przywieźli na taką wysepkę, gdzie e, jest kozak. I modelingujemy dalej. I modelingowania ciąg dalszy. Relaksik. Relaksik na wysepce.
Już. Te fajne zdjęcia na jakiś, e, ze skrzydłami, na e, huśtawce, hamaku i tak dalej są wszystkie zrobione na wyspie Mai Rut. E, jest to najdalej tutaj praktycznie wysunięta wyspa od Phu Quoc. E, dopłynęliśmy tu bardzo szybko, w ciągu piętnastu minut. No popatrzcie się, jak jest pięknie. E, wszędzie palmy. Jest trochę dużo turystów, e, dużo łódek przypłynęło e, przed naszą i za naszą. Ale jest naprawdę pięknie, biały piaseczek, palmy, woda cudna. Paradise, paradise. I polecieli. O, jak ich buja. O rety, o rety. Woda. Teraz chłop porwie tą motorówkę. Ten spadochron.
Odleci razem.
<laughs>
Odleci razem ze spadochronem.
Jesteśmy wykąpani, prysznic wzięliśmy. Nasz przewodnik. Oj, grubo, lecimy, lecimy, lecimy na następną wyspę. Tu nasze chłopaki. Kapitan na nas czekał. Przewodnik na nas czekał. Słuchajcie, taka wycieczka nas kosztowała po twardych negocjacjach z dwa miliony czterysta zeszliśmy na dwa miliony. Bardzo ciężko było wynegocjować. To jest niecałe siedemdziesiąt funtów. I mamy prywatną łódkę sami, gdzie musielibyśmy dać prawie dwa miliony, czyli to samo z dwudziestoma pięcioma innymi osobami, jakbyśmy chcieli przez hotel zarezerwować, także warto poszukać, poszukać.
Na cały dzień.
Dopływamy do następnej wyspy. Ale pięknie, no normalnie raj.
No i przypłynęliśmy, tam jest nasza łódka ta. Jesteśmy na takiej wysepce, malutka plaża, małe miejsce, tutaj jakaś restauracja wbita w dżunglę. Eee, mega. I tutaj wszędzie dookoła skały, tam już Sylwia stoi, będziemy szli tam. Ponoć są tam jakieś fajne miejscówki do zrobienia zdjęć. Jakbyśmy chcieli zjeść jakieś świeże rzeczy, to tutaj jest e, wszystko prosto z morza. O, wszystko nałapane, elegancko, można sobie zjeść co się chce. A tak to wygląda. W pochmurny dzień. Restauracja dosłownie wbita, wbita w skały, w dżunglę. Woda czysta jak kryształ. Boże, jakie piękne miejsce. <laughs> Sylwia fotki śle fot, kotki ślą fotki M M S-em.
Dobra, nie mam tutaj.
Jedno ujęcie. No patrzcie, jaki klimat. Jak na Castaway, poza światem z, z Hanksem, tylko plaża jest jeszcze mniejsza. No co prawda on nie miał restauracji. I tędy idziemy do jakiegoś play area. Nam powiedział, że możemy sobie tu pozrobić zdjęcia i fajne fotki, fajne filmiki i że tutaj jest kilka rzeczy fajnych do zrobienia. O wow! Patrzcie na to! O, ale mega! Ale mega! No Sylwia nie przepada za wiszącymi mostami i takimi rzeczami, więc e, ciężko jej będzie. Na szczęście nie ma tu dużych wysokości, tylko takie zabawowe rzeczy, ale hu, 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 hu. O, grają sobie, obsługa gra w piłkę. No rozumiecie.
Tu jakaś kapliczka. Tam kuchnia, robią jedzenie. Jedzenie jest obłędne, wygląda fajnie. Nie próbujemy, bo jesteśmy w miarę najedzeni. Tam na hamakach można sobie wypożyczyć hamak. Można z przodu sobie wypożyczyć leżak. Wycieczki, ludzie z wycieczek wcinają, my odpuszczamy, bo chcemy pójść na fajną kolację, a jedliśmy snaki. E, także piwerko, Saigon zielone, buch, moje ulubione.
Ale jeszcze muszę coś dodać, że niestety warunki sanitarne nas trochę tu martwią, wiesz, też nie, chcia-, nie chcemy się pochorować, bo mamy jeszcze ponad dwa tygodnie przed sobą, w zasadzie to trzy, więc, e, szkoda by było.
Jest na bogato, ale na bogato jest tylko wieczorem, tylko jak się relaksujemy, tylko po hardkorowych wycieczkach w takie miejsca, gdzie jest brudno, gdzie jest lokalnie, gdzie się dużo dzieje, gdzie możemy wam pokazać to, co faktycznie jest w danym kraju. To, jak wygląda prawdziwy Wietnam, to jest to.
Dokładnie tak. To, co się dzieje wieczorami w hotelach, w których zostajemy, to kompletnie nie jest Wietnam. Tu jest Wietnam.
Po godzinie siedzeniu w restauracji na plaży kapnęliśmy się, że przez restaurację można wyjść na wyspę i pozwiedzać. Także panu z łódki, dzięki Bogu jest to nasza prywatna łódka. Powiedzieliśmy, żeby poczekał, a my robimy jeszcze pół godziny trip w dżunglę. Że nie smaży nam słońce, bo byśmy się ugotowali. Jest i tak chyba ze trzydzieści trzy stopnie. Zobaczymy. Oj, chyba dalej nie można. Eee, ale spróbujemy. Idziemy, idziemy. To takie koleżki.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine,
Idziemy na
all mine, I'm yours, you're mine.
do domu.
All mine. Why you keep on asking about my friend, bo? Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hear my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust Down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time.
Standardowe, wycieczkowe na dwadzieścia pięć osób łódki. Także możecie wziąć taką, albo dopłacić bardzo, bardzo niedużo. Bierzecie taką jak ta trzecia tutaj motoróweczkę dla siebie prywatną. A wiecie, że od twardających kokosów ginie więcej ludzi niż o in-, od innych zdarzeń w takich miejscach jak to?
Pewnie jak, pewnie jak siądziesz na tej palmie.
Oho, oho, i kotwiczka w górę. Kotwiczka w górę. I lecimy naszą rakietą. Wreszcie znalazłem shrimpy w takiej tempurze. Mam nadzieję, że to będzie to. Eee, Zdam relację za chwilkę. Dobra, chyba za bardzo pojechaliśmy. Kojarzycie w miarę pusto, jak było na filmikach w Mövencicku ostatnio, jak przyjechaliśmy? No to patrzcie, co się dzisiaj dzieje. Sobota. Nie dość, że się cały Wietnam zjechał. Nie ma nawet miejsca, żeby usiąść w lobby. E, to jeszcze jest Mövenpick Chocolate Hour. E, gratis dla gości. I za godzinkę jest pool party w pianie, w basenie. E, I jest ono e, ogólnie tak. No i to pool party jest płatne dla ludzi spoza hotelu. Dla gości hotelowych jest bezpłatne. E, także uratowane cztery dyszki. Patrzcie, co tu się odprawia. Foam party! Piana! Impreza piana w basenie. Miałem odejść, żeby było cokolwiek słychać. Ale bania. Co za niespodzianka! Na koniec naszego pobytu w Mövencicku na Phu Quoc Foam Party. Tutaj mamy swim up bar. Sylwia tam właśnie siedzi, zamawia drineczki. A to imprezka.
To jest mój drink.
Łykamy jeszcze trochę kalorii w postaci frytek, shotów tequili standardowo i whisky sour, żeby było troszkę kwaskowości w kraju, gdzie wszystko słodzą potrójnie.
A jeszcze musimy dodać, że i w moim przypadku jest to pierwsza restauracja, w której można leżeć.
I kolejny dzień. Wykończeni po wczorajszych baletach w basenie. Zaczynamy śniadankiem. I zagadka rozwiązana. Szarpana wieprzowina solona. Sylwia próbuje kolejną zupkę, tym, tym razem rybną.
Zupa rybna, ale z kawałkami wołowiny też i z jakimiś dziwnymi dodatkami. E, niestety pan nie mówił zbyt dobrze po angielsku, więc mieliśmy problem się dogadać, co to jest, ale próbujemy.
No i żegnamy się z Phu Quoc. Za godzinkę mamy e, busa na lotnisko, sponsorowanego przez hotel Mövenpick. Także zabierają nas na lotnisko. Czekamy dwie godzinki na samolot i będziemy lecieć do Ho Chi Minh. Tam mamy przesiadkę i do Da Nang. E, następna przygoda wkrótce. A tutaj aż szkoda zostawić ten raj. Kolejna część naszej podróży. Wyruszamy z Phu Quoc do Da Nangu. Mamy stop w Ho Chi Minh na lotnisku tylko godzinkę. I dzisiaj wieczorem meldujemy się w hotelu w Da Nang i to będzie nasza część, gdzie będziemy zwiedzać e, środkową część Wietnamu przez cztery dni.
Pięć.
E, pięć dni. Także lecimy e, w kolejce tak naprawdę oprócz ludzi stąd nie ma ani jednego Europejczyka oprócz nas. I oto nasze pożegnanie z Phu Quoc. Lecimy Ho Chi Minh, potem Da Nang i niedługo zacznie się druga część naszej wyprawy.
I proszę, mamy Saigon z lotu ptaka. Właśnie lądujemy.
Skiety, skiety, klapki. Skiety, klapki. Skiety, skiety, klapki.
Dotarliśmy do Daisy Boutique Hotel w pół do jedenastej, także nie będę się bardzo rozgadywał. Chcę wam tylko pokazać, że ten hotel nie ma dachu, ale za to na dole ma basen w środku budynku. Ale bania.
Dzień dobry, dzień dobry z Danang. E, tak jak wczoraj pokazywałem, oto ten hotel z basenem w środku. Lecimy na śniadanie i jedziemy do Bana Hills.
I w kolejnym odcinku pokażemy Wam właśnie Bana Hills, jedno z najpiękniejszych miejsc, w którym kiedykolwiek byliśmy.